Siemaneczko, siemaneczko, jak zwykle u nas na kanale wielkie tajemnicze pudło.
Siemaneczko! Zobacz, jak myślicie, co tu jest? Co tu jest?
Jak myślicie, co tu jest?
Co to może być?
Co tu jest?
Co to może być? Nie no, oczywiście wiecie, jaki był cel donate'ów ostatni, wiecie, na co zbieraliśmy i to właśnie dzięki wam zamówiliśmy fotel gamingowy.
To właśnie to. Gamingowy.
Więc teraz unboxing tego fotelu.
Otwieraj.
No i co? No i dziękujemy wam za to donate, bo to dzięki wam wreszcie mój kręgosłup nie będzie nadawał się na <laughs> składanie.
<laughs> Dobra. Dokładnie. Niech Martix się chwilę z tym pomęczy.
Dobra.
A tutaj jest jakie stanowisko? Stanowisko pakowania gadżetów. Już część z Was zamówiła, dostała specjalną, unikatową ramkę gadżeciarz na Discordzie.
Tak, dokładnie.
No i ogólnie za te gadżety też jakieś mamy bonusy dla Was, grę i tak dalej. Także warto zamówić. Z tego co widzę, jesteście zadowoleni z tych gadżetów.
Polecamy, oczywiście.
No i wiecie, folia bąbelkowa czeka. <laughs>
Dokładnie, żeby sobie postrzelać. Jacia, ale super, że wreszcie na ostatnim live się złamało krzesło, kto był, to wie.
No. Tak, to był, to pamięta. O, tu mamy z jakiejś takiej marki, mamy to krzesło.
Więc... Tak, z takiej marki to nie jest właśnie jakieś Diablo czy Genesis, ale bardzo nam się spodobało to krzesło.
Mhm. To nie jest nasz adres. <laughs> I oczywiście jak otwieramy, to tylko z bransoletkami naszymi.
Go Gamers, bo wtedy cały dzień jest od razu lepszy.
Go Gamers. Go Gamers. Gdzie ty jesteś? Poczekaj, tu jesteś. Dobra, jest.
<laughs> Dobra, więc tu są części.
Złapało jakość.
Widzę, że poduszeczka.
Podusia.
Poduszeczka oczywiście do fotelu.
<laughs> Pokaż. Podusia jest.
Taki pajączek, tarantula bym rzekł.
No, tylko poczekaj, wezmę, to pokażę, no.
Pokaż no tam tarantulę.
Wow, a tam pranie jest z tyłu i na to wzięłam. <laughs>
Podnóżek? Trudno. Każdy musi brać, nie? Gorzej jakby nie było, to by znaczy, że nie piorę.
No. Właśnie, to byśmy nie byli, wiecie, <laughs> w ubranych ubraniach.
O, tu jest, widzę, że multum części, proszę państwa.
O kurde. Ja tego nie widzę, że to będziemy składać dzisiaj.
Kolejna część. O! Ej, ja mam nadzieję, bo tu są jakieś śruby, nie śruby.
O właśnie, wyjmuj to, ja to będę kamerą. <laughs> Najgorzej.
Dobra. Kolejna część. <laughs>
Martix i jego ciapki z Zakopanego. Hashtag ciapki z Zakopanego.
Dokładnie.
Zostawcie łapkę w górę dla ciapków z Zakopanego.
O kurde, o kurde. Wow! Ta największa część.
Ciapek. Wow, wysokie to co.
Nie no, kozackie.
Pokaż tu.
Masakra, masakra.
Wow.
Widzę i podobno ze stali, więc mam nadzieję, że się nie złamie.
Nożyczki są nasze jak coś.
Dokładnie. Poduszeczka.
Podobno 130 kg udźwigu, nie?
Nie. Dokładnie, więc mnie udźwignie. <laughs> Ja nie jestem ciężki jakiś, żeby nie było.
Mnie też raczej. <laughs> Też nie jestem ciężka.
Wow! Teraz to ciężko. Wow, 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 to jest najcięższe, zdecydowanie.
Biedny kurier, który z tym przychodził.
Ej, wielkie to siedzisko, powiem ci.
Wow, ale jakie to jest ten.
Ogromne. I boję się, albo nie.
Wow.
Tu chyba są części, żeby to wszystko zmontować.
Nie.
Więc co? Edgy.
Tylko nie to.
Zrób swoją sztuczkę, no, bo ja tego nie złożę.
A moja sztuczka wygląda właśnie tak. 3, 2, 1.
No i krzesło gotowe!
Aż ciężko objąć w kamerze.
No, patrzcie, jak tu Edgy wyczarowała krzesło od razu z tych wszystkich części.
Patrzcie, jakie ładne. Zaczniemy od tego, że są kauczukowe kółka, które nie porysują paneli.
Tak, nie... Bardzo nam się podoba krzesło, jest genialne. Teraz będzie na streamki, wreszcie nie będę sobie męczył pleców.
Dobra, wcale składanie minutę nie trwało. Trochę nam zajęło, bo tam jeszcze nam jedno nie działało. Musieliśmy to uruchomić.
No, dosyć troszkę składaliśmy, ale wreszcie jest krzesło całe.
Ale jest.
Tutaj w okazałości możesz obkręcić, bardzo nam się podoba, no.
Dobrze. Mhm. Dobra. Superanckie.
Tak, jest genialne.
Super jest.
Okej, dobra.
Na bok jeszcze? Na bok ten drugi bok. <laughs> No dobra, może być ten bok, ale chciałam jeszcze na ten pokazać.
Tutaj. <laughs> Proszę.
Jest, super, w całości krzesło jest.
Genialne krzesło. Tak.
Dobra, Martix, to siądź sobie na nim.
Oczywiście. No i teraz podwyższamy krzesełko. Jak to w każdym krześle bywa, można podwyższyć, obniżyć na maksymalnie.
Zaraz wam pokażę mechanizm, jak wygląda.
Dokładnie. <laughs> No jak w każdym krześle, nie?
Gdzie on jest?
Oczywiście, ale testowaliśmy, żeby wszystko działało, tak?
Taki.
Więc działa na szczęście, działa, działa. No i też kozacka rzecz. Druga rzecz, co można w krzesełku tym zrobić, to się nawet położyć.
Uwaga.
I teraz test <laughs> położenia się, uwaga.
Tak, test położenia się, uwaga.
Dobra, mam nadzieję, że nie upadnę, ludzie.
Dobra, dawaj.
Dajcie łapki. <laughs>
Idzie, idzie, idzie.
Okej.
<laughs> Idzie.
O, dobra. <laughs> Okej, leżę sobie, można spać, polecam.
Poszedł, krzesło leży.
Powiem wam, że wygodniej niż w łóżku. Ja dzisiaj spędzę chyba noc na tym krześle, powiem wam.
No tak, jak się ma tutaj poduszeńkę.
<laughs> Że będę sobie spał. A jak?
Koło główeńkę.
<laughs> Tak, to jest chillaucik totalny. Nie no.
A teraz pokaż, jak to krzesło szybko wraca.
Dobra.
Weź siądź.
Ale mam podwyższyć się.
Weź siądź. Nie, siądź.
Nie, bo mnie uderzy.
Siądź i siądź i wstaniesz.
Ale co? Mam to?
Tak, no.
Nie, bo to zabije ludzi.
Dawaj. No dawaj. Poczekajcie, pokażę, jak to krzesło wygląda w całości. O.
Oj. Ono jest, jak się położy, to jest mega, nie?
Super. Dobra, dawaj.
Na pewno?
Uwaga, będzie akcja, tylko poczekaj.
Uwaga, ludzie.
Tak, żeby cię nie było... No.
Uwaga, bo możecie stracić głowę, jakbyście tu mieli głowę.
Uwaga, dobra. Uwaga. Yeah.
<laughs> Więc dlatego uważajcie.
Aż się podunia przekręciła.
Znaczy jakbyście mieli takie krzesło, to przy podwyższaniu lepiej leżeć na tym, żeby tak nie odstrzeliwało, bo tak to można nieźle oberwać.
Tak. Ale ogólnie polecam, bardzo fajne krzesło.
<laughs> Ale, tak, ale tak czy inaczej jest...
Będziemy testować i jeszcze opinię damy na pewno z testowania.
Dokładnie. No, jak na razie jest genialne, naprawdę mi się podoba.
Bo wygląda super. Wygląda ekstra.
I to dzięki wam oczywiście, bo pomogliście z donatami, dziękujemy wam bardzo.
No. Dzięki.
Jesteście najlepsi i będziemy się dalej rozwijać, no.
Zostawcie łapę w górę dla siebie i subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
Dokładnie. Do następnego, cześć. Cześć, cześć.
Cześć! Siemaneczko, właśnie jesteśmy po charytatywnym live'ie.
Dokładnie. Jesteśmy po charytatywnym live'ie i będziemy właśnie wpłacać tą kwotę, którą udało nam się uzbierać.
Jeszcze raz podziękujemy tutaj po kolei Intelkowi, Mentoskowi, Lodomirowi, <laughs> Jankowi i Carmichaelowi.
Mentoskowi, Jankowi i Carmichaelowi. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Dzięki za wsparcie.
Dzięki za wpłaty, fajnie, że pomagacie, to się liczy, dostaniecie rangi specjalnie na Discordzie, a my w tym czasie oczywiście
Tak. Uzbieraliśmy 53 zł, no to zaokrąglamy do 60.
to wysyłamy 60 dokładnie.
No i co? Słowa wsparcia, jakiś komentarz napiszemy od ekipy GoGamers?
No dobrze, może być.
<laughs> Dajecie. Od
Od ekipy GoGamers. Dobrze.
ekipy Gamers.
Anonimowy pomagacz i będziemy tutaj wpłacać, co nie?
Dobra.
Dobra. No okej. No i będziemy wpłacać jeszcze.
Od ekipy Go Gamers, dobra.
Będzie tutaj...
Może blikiem zapłacimy, to nie będziemy musieli się ten...
Dobra, to nawet nie będziemy musieli ten...
Dobrze.
Tylko e-mail.
A e-mail trzeba podać. No, adres wyślemy potwierdzenie. Dobra, to my się na chwilę przysłonimy w takim razie.
<laughs> Możemy...
Ekran chyba, nie?
No tak. Dobra.
No, dawaj.
Okej. Dobra.
<laughs> Dobra, chwilę się zrobił czarny ekran.
Okej.
Dobra.
Wpiszę tutaj ten.
Bo będziecie wiedzieć po prostu nasz e-mail taki oficjalny, no to...
E-mail, link. Okej, to teraz chyba można już odsłonić.
Teraz chyba możemy odsłonić.
Dobra, jesteśmy znowu, nie ta scena, ta scena, dobra, okej.
Ta scena.
Jeszcze.
Kod Blik zaraz wygenerujemy na telefonie i chyba będzie wszystko ok, tak mi się wydaje.
Okej, dobra, więc lecimy z tym koksem, ludzie.
Dzięki w ogóle za tego live'a, była moc, było dużo subskrypcji, dużo wpłat, także dziękujemy.
Dzięki. Tak, fajnie, że byliście. Dobra, akceptuję regulamin i wysyłamy. Uwaga, czy się udało?
Uwaga.
Jeszcze trzeba potwierdzić, proszę Państwa. Ale fajnie, dzięki, że wysłaliście.
Potwierdzone? Dzięki wielkie.
Będzie się to na pewno liczyć i będziemy o tym pamiętać, że tak pomagacie.
Dokładnie tak.
Dobra, i co?
No jest!
I udało się, tak?
I wpłacone.
Dobra, i super. W takim razie wpłacone i cześć Wam, cześć!
Także dziękujemy Wam bardzo. Trzymajcie się, cześć!